Dzień dobry, z tej strony Wujaszek Liestyle i znajdujemy się w mojej kuchni, ale nie będziemy gotować ani piec. Ja będę odpowiadał na pytania, które będą mi zadawane. Ale zanim do tego przejdziemy, muszę Wam coś powiedzieć. Nie byłoby tego Q&A, gdyby nie najlepsza sieć w Polsce, czyli Play. A Play ma teraz dla Was wspaniałą ofertę. Nadstawcie uszu. W Play na kartę YouTube, TikTok, Facebook, Messenger i Instagram za darmo na lato, bez zużywania gigabajtów. A dla nowych klientów dodatkowe 100 GB na używanie internetu jak się chce. Pakiety można aktywować w Play 24. To dla Was informacja, a my zaczynamy.
Dobra, dzień dobry, wujaszku.
Dzień dobry.
Zadam Ci dzisiaj 50 pytań, 50 przeróżnych pytań z różnych kategorii, różnych dziedzin. Liczę na szczere, szczere i dynamiczne odpowiedzi. W związku z czym jedziemy z pierwszym pytaniem, wstępniaczek.
Jasne.
Jakie jest Twoje najlepsze wspomnienie z dzieciństwa?
Pod blokiem.
Pod blokiem. Czego nie jadłeś jako dziecko, a teraz już jesz?
Nie jadłem smalcu, a teraz raz się odważyłem i nie jest tak źle.
Okej, teraz będzie bardzo kontrowersyjne pytanie. Ananas na pizzy czy rodzynki w serniku?
Rodzynki w serniku.
Pizza czy chlebek?
Chleb.
Ulubiony rodzaj kawy.
Chemex.
Wyjazd w góry czy nad morze?
Nad morze.
Jaki był twój pierwszy telefon?
Mój pierwszy telefon to był pożyczony od taty Centertel i poszedłem na ognisko i prawie go zgubiłem i życie całe mi stanęło przed oczami. Ale na szczęście się znalazł.
Dobra, a jedna rzecz, której nie zrobiłeś w przeszłości i teraz żałujesz.
Czego nie zrobiłem w przeszłości i teraz żałuję? Że się chyba wcześniej za to całe gotowanie, pieczenie nie wziąłem, no.
Twoja ulubiona książka?
Moja ulubiona książka, właśnie zerkam na te moje książki, chyba jest ich kilka, ale wracam do Fałszerzy Żida często.
Czego najbardziej się boisz?
Czego najbardziej się boję? O swoich bliskich, o zdrowie, o swoje i ich.
Krasnystaw czy Warszawa?
Krasnystaw!
<laughs> Wolisz planować przyszłość czy działasz spontanicznie?
Jedno i drugie, ale z naciskiem na delikatne plany <laughs> ze spontanicznością. Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Jaka jest twoja pierwsza myśl po przebudzeniu, tak najczęściej?
Kawa.
<laughs> A jaka jest najbardziej odważna rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłeś?
10 kaw.
<laughs> Jakie zdanie byłoby napisane na twoim nagrobku?
Pił dużo kawy, piekł dużo chleba, jadł dużo pizzy. Kurczę, ogarnął się chłopak.
Czy chciałbyś wykonywać kiedyś inny zawód niż obecnie?
Nie, jestem szczęśliwy z tego, gdzie jestem i co robię i wiem, że jeszcze dużo przede mną.
Jaka była twoja najlepsza podróż w życiu?
A najlepsza podróż w życiu? Pewnie te najlepsze to jeszcze przede mną, ale z tych dotychczasowych strasznie dobrze wspominam wyjazd do Mongolii na motocykle.
Łysy Leszek czy Leszek Kudłacz?
Leszek Kudłacz, no.
Co daje ci wolność?
Wolność. Pewna niezależność w pracy i pewna odwaga, trochę tej spontaniczności i planowania. Dokładnie to.
Czy musisz przykrywać się cały pod kołdrą?
Tak, bo marznę i nawet muszę w t-shircie spać.
Twój ulubiony wykonawca muzyczny.
Mój ulubiony wykonawca muzyczny, znowu jest ich chyba zbyt wielu, ale ja to taki rapowy chłopak jestem. O.
No dobra, to teraz pytanie trochę z innej beczki. Dlaczego kobiety otwierają usta podczas malowania rzęs?
To jest ten sam powód, dlaczego wystawia się końcówkę, koniuszek języka przy rysowaniu kółka. Żeby się nie pomylić i być precyzyjnym.
Okej. Dlaczego w lodówce jest światło, a w zamrażalniku nie?
Wiesz co, bo w zamrażarce to już nie żyją te rzeczy i są takie schibernowane, a w lodówce pewnie sobie jeszcze tam te papryki łażą, gadają, no i żeby widziały, gdzie co robią, no.
Podtrzymanie życia towarzyskiego w lodówce.
Tak, dokładnie.
O której chodzisz najczęściej spać?
Raczej po północy.
O której wstajesz?
Raczej rano, 7:00.
Twój ulubiony serial.
Mój ulubiony serial Master of None.
Ulubione nadzienie do pierogów.
Ruskie.
Gdybyś miał zespół muzyczny, to jak byś go nazwał?
The Pizzas? <laughs>
<laughs> Kiedy ostatnio byłeś na siłowni?
Dawno, ze względu na COVID, ale tutaj trochę sam się ruszam, więc ciężko powiedzieć.
Okej. Czy potrafisz odmawiać?
Rzadko, ale uczę się tego.
No dobra, pierwsza trzydziestka za nami, jeszcze 20. Ile czasu dziennie spędzasz w mediach społecznościowych?
Za dużo.
Na co najwięcej przeznaczasz swoich pieniędzy?
Ostatnio na mąkę.
Jaki jest twój najgorszy zły nawyk?
Najgorszy zły nawyk mój, nie słucham do końca tego, co ktoś ma do powiedzenia, wtrącam się i przejmuję rozmowę, czyli kiepsko słucham i narzucam własną wolę.
No to cieszę się, że dzisiaj chociaż uważnie słuchasz. Skoro o najgorszych rzeczach mowa, to jaka była najgorsza fryzura, jaką kiedykolwiek miałeś na sobie?
Kiedyś odważyłem się na niebieskie włosy i to nie był dobry pomysł.
A jaki był najlepszy prezent, jaki komuś dałeś?
Siebie mojej nowej dziewczynie. Ha!
O, często przeklinasz?
Często.
A jaki jest najbardziej przereklamowany film, który oglądałeś?
Najbardziej przereklamowany film, który oglądałem. Myślę, że w tym momencie nie mam konkretnego tytułu, ale ogólnie remake'i klasyków trochę mnie denerwują i drażnią, bo ludzie myślą, że to jest ta pierwsza wersja, nie sięgają głębiej, nie wiedzą, że to jest update czego, co już było doskonale zamknięte w formie, która jest nie do podrobienia i to mnie czasami drażni.
Najgorszy przedmiot szkolny.
Kanapka. Nie, no żartuję, to najlepszy. <laughs> Najgorszy chyba historii nie lubiłem.
Miałeś jakieś przezwisko w szkole?
Wilku.
Groźnie.
Groźnie, no prawie jak WWDZ.
Dokładnie tak.
<laughs>
Ulubiona bajka z dzieciństwa.
Ulubiona bajka Gumisie.
Dobra, skoro jesteśmy w twojej kuchni, powiedz mi, kapiący zlew, czy może nieco obok cieknąca pralka?
No to dałeś mi do myślenia. Chyba kapiący zlew.
Skoro byliśmy już w szkole, to chciałbym się też przenieść do tych odległych czasów i powiedz mi, czy koleś z 1.8L już zapomniał?
Myślę, że chciałby zapomnieć.
Jaka byłaby twoja supermoc, gdybyś był superbohaterem?
Mnożenie jedzenia.
Czy śpiewasz w samochodzie?
Śpiewam, ale nie umiem.
Płatki z zimnym czy z ciepłym mlekiem?
Z ciepłym.
Najbardziej niepraktyczna rzecz, jakiej nauczyłeś się w życiu?
Robienie na drutach.
O kurde, o to cię nie posądzałem.
<laughs>
Kibicujesz jakiejś drużynie sportowej?
Nie, jak kiedyś w Krakowie, jak byłem na imprezie i przechadzałem się uliczkami Krakowa, ktoś mnie zapytał jeden czy drugi klub, odpowiedziałem, że oglądam siatkówkę, więc zawsze tak się ratuję.
To faktycznie niezły wymyk.
<laughs>
Samochód czy motocykl?
Samochód.
Teraz będzie bardzo istotne pytanie. Wujaszku, jak poprawnie imprezować?
Z głową i po bandzie.
<laughs> Uwaga, to jest ostatnie pytanie. Czy wiesz, czemu wilk tak wyje w księżycową noc?
Nie wiem, ale myślę, że tam, gdzie raki zimują, można się tego dowiedzieć.
<laughs> Rewelacyjnie. Wielkie dzięki. W takim razie odpowiedziałeś na 50 moich pytań. Dziękuję ci serdecznie.
Dzięki. Teraz wasza kolej na zadanie mi 50 pytań tutaj właśnie pod filmem. Postaram się jak najszybciej na nie odpowiedzieć. Liczę na was, że będą ciekawe, a odpowiedzi będą satysfakcjonujące. Także do dzieła, zaczynamy.